Przerwę w rozgrywkach wykorzystują piłkarze ręczni drugoligowego Wolsztyniaka, biorąc udział w licznych sparingach. Nie o wyniki tu chodzi, ale o dobre przygotowanie do rundy rewanżowej, jakże bardzo ważnej w obecnym sezonie. Przykładem może być niedzielny turniej pokoleń, którego fragmenty Państwu pokazujemy. W turnieju obok wspomnianego Wolsztyniaka wzięli udział piłkarze ręczni Oldboye z Wolsztyna oraz juniorzy Iskry Wolsztyn. Pierwszy mecz rozegrali KPR Wolsztyniak oraz Oldboye. Mecz zakończył się wynikiem 17-17, do przerwy 7-9. Przez parkiet przewinęła się cała plejada znanych kibicom zawodników oraz byłych, jak i obecnych wychowawców trenerów piłki ręcznej. Drugi mecz to spotkanie Wolsztyniaka z juniorami Iskry. Mecz zakończył się wynikiem 28-10, do przerwy 13-6. Wreszcie w kolejnym trzecim spotkaniu Oldboye pokonali juniorów Iskry 23-15. Piłkarze ręczni KPR Wolsztyniak. Drugie miejsce Oldboye Wolsztyn, a trzecie miejsce juniorów Iskry Wolsztyn. Podsumowując cały turniej, należy stwierdzić, że jest to przerwa, która dość na trwałe do kalendarza klasycznych sportów. Turniej jest program pokazany piłki ręcznej na naszym terenie. Dzięki temu można się spotkać cały Wręczenie pucharów dokonał wielce zasłużony dla wolsztyńskiej piłki ręcznej na naszym terenie pan Andrzej Lisiecki, aktualnie nauczyciel wychowania fizycznego Zespołu Szkół Zawodowych, oraz Mirosław Laskowski, były znany zawodnik z Wolsztyna. Występował w drużynie Oldboyów. Na koniec duże brawa dla organizatorów tego turnieju.
Drugie miejsce chwilę brawa, zespół Old Boy Wolsztyn. Też proszę kapitana. I trzecie miejsce, i bardzo dobra postawa, bardzo dobra gra, Iskra Wolsztyn, juniorzy. I na koniec, gratulując zespołom, pragnę od razu zaprosić wszystkich.